Kropka com. Z kodem S E P cztery dostaniesz darmowe dwa siedemnaście złotych na
Zboczone telefony do Linkiewicz i...
Słucham.
Co to za babsztyle? Oto ta baba durna!
<laughs> Okej, to był e, e, Klocuch. E, to taki youtuber, e, który dokładnie on naśladuje, ale to też na, na pewno nie był Klocuch, tylko jakiś gość, który sobie odpalił po prostu jakiś tam f, f,
Tak, on tak naśladuje.
A.
fragment. Halo, halo?
Halo, halo, słychać mnie?
Ta.
Witam, witam. Mam pytanie do Marty Linkiewicz.
Mhm.
Marta, Marta, co sądzisz o filmikach pornograficznych z twoim udziałem latające po internecie?
Wiesz co, tych filmików jest bardzo dużo. Mm. I zależy, o który filmik ci chodzi. Może powiesz jaśniej.
A na przykład Marta Linkiewicz, głębokie gardło.
To nie jestem ja. Jakby dziewczyna na tym filmie, mm, filmie ma zupełnie inny nos, więc może obejrzyj sobie teraz ten filmik, przyjrzyj się, specjalnie, specjalnie siądę profilem i ocenisz, czy jestem to ja, czy nie.
Oglądałem na przykład, nawet się bawiłem.
Oglądałeś pewnie i to nie raz, co?
Tak, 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 jasne.
Na.
A, I następne mam pytanie teraz do Kamiszki.
No, słucham.
Kamiszka, nie uważasz, żebyś mogła oddać te implanty dla twojej przeciwniczki?
Wiesz co, na tę chwilę to mamy chyba taki sam biust, więc <laughs> nie wiem, czy Marta potrzebuje jakichkolwiek implantów. Marta, chcesz, chcesz implanty?
Nie.
Nie, nie, nie chcemy, dzięki.
Okej, dobra, to na tyle.
Jak coś, to się podzielimy.
Do widzenia.
Mamy kolejnego widza na antenie. Halo, halo.
E, Siemka, z tej strony Jacek z Piotrowic. E, Mam pytanie do Marty.
Siema, siema.
Mm.
E, Jak się czujesz z faktem, że jeszcze kilka lat temu byłaś wyśmiewana praktycznie przez wszystkich, między innymi też przez Boxdela, a teraz jesteś idolką dla wielu osób?
Mm, jak się z tym czuję, że pan prowadzący się kiedyś ze mnie brechtał?
No, miałem na streamie taki moment.
Wiesz co, wydaje mi się, że...
Było coś takiego rzeczywiście.
Mm, jak się z tym czuję? Kurwa, nie wiem, no już... Um, ciężki temat, bo... Mm, nie, od czego zacząć? Nie mam pojęcia.
A, mordeczki, słuchajcie, a ja bardziej podoba mi się Wojciech Gola, który jest kurwa nieosiągalny.
Jakby...
Serio, słuchajcie, słuchajcie, myślałem, że generalnie na afterze hype'u myślałem sobie, upiję Golę i potem go wiecie. Kurwa, wezmę brysy, ale niestety nie udało się, nie pił. Ach.
Mm, kurwa. Po kolei.
Myśl.
Miałaś...
<laughs> Skup się.
Czekaj, skup się właśnie.
Jest widoczny progres, który ma wpływ gdzieś tam na to, że ten...
Mm, Jezu, wiesz co, wydaje mi się, że po prostu kiedyś dawałam ludziom powody do tego, żeby jakby myśleć sobie, co tam myśleli na mój temat, jakby ja wiem, jaki prowadziłam tryb życia i Pasowało, ale... Mm, nie wiem.
Miałbym jeszcze jedno pytanie do Boxdela.
Mhm.
Na początku face to face właśnie powiedziałeś, że nigdy nie porysowałeś żadnego auta.
Ta, Tesla, Tesla Felga, teraz mi się przypomniało, jak też patrzyłem na komentarze, rzeczywiście był taki moment, że uderzyłem w krawężnik Teslą.
Czy jednak?
Tro, I przy, leciutko przerysowałem felgę, no.
Czy jednak jesteś dobrym kierowcą? Każdy kierowca musi mieć jakieś,
Czyli jednak każdy musi mieć.
Czyli jednak właśnie.
<laughs> jakąś stłuczkę.
Było, było. No masz rację, wiem, jesteś dobrym detektywem, stary. <laughs> Halo, halo.
Dobra.
Siemanko. Jakie masz pytanie?
A, już jestem?
Tak, tak.
E, to ja mam takie pytanie. Wyobraźmy sobie, że jest koniec świata i że trzeba przedłużyć gatunek ludzki. A jedynymi mężczyznami, którzy są na świecie, są mężczyźni, którzy walczą w Fame M M A.
<laughs>
I jeżeli trzeba było przedłużyć ten gatunek, to kogo byście wybrały?
Kurwa. A kogo mamy do wyboru?
E, zawodników.
No wszyscy, wszystkich edycji zawodników.
To ja bym wybrała...
Daniel Magical, kurwa!
Chciałabym się rozmnożyć z Kasjuszem. <laughs>
Co?
Okej.
Nie.
Kombo, słuchajcie, Linkiewicz plus Kasjusz, ja nie wiem, co tam się by urodziło,
Nie,
O
kurwa.
nie.
Boże.
Za, w ogóle zajebiste pytanie, mega kreatywne.
No to prawda.
Po, propsuję pytanie, nie? No i Kamiszka, no i jakby
Ja, ja, y, ja bym nie przedłużyła, przepraszam, gatunku ludzkiego w takim razie. Niestety.
nie ma, nie ma takiej osoby y, zbliżonej do twojego gustu już. No wiadomo, że ciężko jest będzie odpowiedzieć na to pytanie, biorąc pod uwagę, że ten.
Y, Nie. Nie. Nie, nie.
Okej.
Mm.
Ciężko by było.
Okay.
No ale tak jakby jakiś mózg by był, to coś tam z braku laku, z braku laku coś tam by się wybrało.
Czyli z, zabiłabyś nasz gatunek.
A ja, gdybym miał wybrać, słuchajcie, ten, laskę, z którą chciałbym się dupić, mordeczki, w sensie z zawodniczek Fame M M A? Ty, no to poczekajcie. Fame M M A, wszystkie, yy, wszyscy, wszyscy zawodnicy. Oprócz, kochani, Esmeraldy Godlewskiej, którą bym kurwa trzasnął. No to muszę wam powiedzieć, że jest jedna, jest jedna, która kurwa jest fantastycznie piękna w chuj. Eee, I, i uwaga.
Czyli kogo?
No nie wiem, no tak w ogóle mówię, z braku laku, no. Wtedy bym zaczęła myśleć może.
Okej. Um, to może, bo ja bym chciał pomęczyć ten temat.
Nie!
O!
<laughs> Nie.
Jeszcze po prostu polecę, że trzecia prośba.
Ale aha, uważasz, że Kasia jest gruba? Nie, Kasia nie jest gruba. Jestem kurwa ciekaw. Nie sprawdzam.
Czy byłabyś w stanie wybrać kogoś mimo wszystko teraz?
Jakiegoś zawodnika z fejmu? Na przykład z tej edycji.
Nie wejdę, utkać dziury.
Z tej edycji?
Kto, kto jest najbardziej zbliżony do twoich gustów, jeżeli chodzi o, o faceta?
Nie wejdę!
No tak, Artur się nie obrazi, na, na bank się nie obrazi.
Kurde, ale to tak bez sensu. Nie, no ale to tak bez sensu wybierać, bo każdy z nich ma baby, wiesz, o co chodzi. I ja teraz musiałam powiedzieć, a no w sumie to nie jest fajne. Nie, no bez sensu. Nie, nie.
Czyli, czyli o...
Ja zachowam to dla siebie.
Dobrze.
Drugie pytanie moje, bo tutaj Boxdel powiedział, że troli nie ma. <laughs> To moje drugie pytanie e, brzmi, jaki był największy rozmiar penisa, z którego wciągałaś?
Co? Jeszcze raz?
Jeszcze raz?
Jaki był, jaki był największy rozmiar penisa, z którego wciągałaś?
Rozmiar, e, największy rozmiar penisa, z którego waliłam kreski. O to chcesz zapytać.
Tak, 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 dokładnie.
E, wiesz co, wydaje mi się, że był to tylko taki jeden penis. Niestety, ale może zaszaleję sobie po walce i...
A pamiętasz może?
<laughs> I będzie... Dlatego muszę, kur... Dobra, przepraszam, mordeczki, sorry, ale jadę na Fame, nie będzie streama z komentowania Fame'u, przepraszam. Jadę na Fame, bo będzie afterek. Dzień dobry, o, kochana. Ona jeszcze nie wie, czat. Ona jeszcze nie wie.
Kto wie. <laughs>
No dobra, no to ja w sumie tyle chciałem.
Mm. Okej.
Okej, to dziękujemy. Mamy telefon od widza.
Siemano.
Siemanko.
E, Ja mam takie pytanie do Kamiszki. E, Jak wiadomo, teraz e, szpila musi być na bombie testosteronowej, bo kurwa nie może się bzykać. A powiedz mi, czy ty jesteś wypuszczona?
Nie, to dopiero dwa tygodnie przed walką nie mogą się bzykać, wiesz?
Aha, dopiero dwa tygodnie przed walką.
No.
A ty
Kurwa, ja waliłem konia. Czemu nie mogą dwa tygodnie przed walką tego bić kuca? Ja normalnie trzaskałem gruchensa, kurwa, sześć razy dziennie, może dlatego, kurwa, taki słabo pompa była.
możesz czy nie możesz?
Czy ja nie muszę trzymać testosteronu? <laughs>
<laughs> Ała.
Jak najbardziej mogę, ale wrzucę jakaś, przepraszam, propozycja tutaj <laughs> leci.
No, mo, mo, można pomyśleć.
Nie, ja, ja podziękuję. Ale może Marta
Ja wyobrażam, weź na Insta Kaśki, czas spam dawaj.
Loro trzy złote wejdź na Insta Kaśki.
Nie.
Czat spam dawaj.
Słuchajcie, ale co mam wam tam pokazać? Chłopa, co ma knagę większą ode mnie? Słuchajcie, ja się znowu załamię, kurwa, nie? <laughs> Ja pierdolę. Ale z was chuje, czat! Ale z was chuje! Nie, nie wejdę, nie, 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 czat, pierdolę. Nie, nie bejtujcie mnie w ten sposób, czat. Słuchajcie, później moja laska będzie miała do mnie problem, kurwa, że co ja odpierdalam. Nie.
Nie, czat, kurwa. No nie. Słuchajcie, ja później będę musiał walić konia przez tydzień, czaicie? A teraz mam od tego ludzi.
Marta jest chętna.
Nie.
A swoją drogą ja zastanawiam się, jak Boxdel później odbiera telefon od Szpilki. Szpila mówi: Boxdel, dawaj kurwa numer tego chuja, dopadniemy go. Tego, co mi kurwa seks z laską moją proponował.
Nie.
Nie, Marta też nie chce. No nie, podziękujemy obie.
Nie, nie.
Dobrze, to y, dziękuję w takim razie za, za pytanie. Nie ukrywam, że bardzo bym prosił, żeby jednak e, nie zadawać takich pytań, bo to jest trochę też żenujące, e, bo to jakieś te- testosteronowe bomby e, o seks i tak dalej. Wydaje mi się dyskusji. Do, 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 do.
Cześć, siemka.
Siemanko. Jakie masz pytanie?
E, więc tak, ja mam, ja mam pytanie do Kamiszki, tak właściwie kilka pytanek. E, pierwsze pytanie e, to dlaczego nie używasz nawis- nazwiska Pasiut? E, bo z tego co słyszałem, to chyba jeszcze rozwodu nie masz.
<laughs> To źle słyszałeś, jestem rozwódką od czternastu lat. czternastu lat. Używam nazwiska Pasiut. Moja firma nazywa się Kamila Pasiut Wybrańczyk. Yy, Więc masz słabe informacje.
Uuuu.
Mm,
Słuchajcie, powiem wam szczerze, wszyscy tam mówią, że o, by, by ruchnęli Kamiszka, że słuchajcie, żebyście z nią spotkali na real, byś nie, byście nie wiedzieli, co z nią zrobić. Ona ma takie pierdolnięcie w łapie, że słuchajcie, kurwa, gasi, gasi połowę tutaj czatu jak peda.
I to nie jest tajemnicą, że, że jestem rozwódką, więc spoko.
Rozumiem, to <laughs> strasznie niedoinformowany. Mhm, dobrze. E, drugie
Ale ja na przykład lubię takie laski, co umią zajebać tak porządnie, nie? Pizda jesteś, jak nie wejdziesz na Insista, pokaż dominację.
S Z R jeden M trzy złote pizda jesteś jak nie wejdziesz na jej insta pokaz dominację.
Czat, posłuchajcie mnie, bo to jest bardzo ważne.
też również do Kamiszki. E, to dosyć kontrowersyjne, bo podobno przed związkiem z Arturem Szpilką e, miałaś ksywkę Stokrotka e, i jakby to grzecznie ująć, często spotykałaś się z różnymi paniami. E, I mam pytanie, czy to prawda, czy tylko plotka i jak się odniesz?
Paniami?
Panami, panami.
Aha, e, no nie, wiesz co, nie musiałam tak zarabiać na życie. E, <laughs> mam dosyć zamożnych rodziców, e, prowadzę swoje firmy, teraz otwieram trzecią. E,
Takiej to się kurwa powodzi, mordeczki, no cóż.
Wiecie?
<laughs> Ojczulek kurwa postawił firmę? Postawił.
A, no dobrze.
no proszę.
Ale tylko się chcę dopytać o, o plotki, które słyszałem w internecie. E, I mam ostatnie pytanie.
No jest ich sporo, ciekawe są, ciekawe.
No, jest ich trochę. E,
Dawid trzy złote, ale co się może stać, jak wejdziesz na jej Insta? To byłby zwykły przegląd tak jak YouTube uśmiech pozdro i czat spam dawaj.
Bo bym się kurwa rozpłakał z tęsknoty, ty chuju! <coughs>
No i tu też trzecia plotka, bo ludzie oskarżają cię o
No.
Czat, kurwa, uspokójcie się.
sprzedawanie podróbek marki Moncler.
A gdzie, przepraszam, ja to sprzedaję?
U.
Czy nie wiem, no słyszałem e, taką plotkę, nie jestem też do końca informowany, dlatego też pytam.
No, ale gdzie ja to sprzedaję, powiedz mi, bo <laughs> z ciuchami raczej nie handluję, tylko swoimi kosmetykami. Tam nie ma, tam nie ma ciuchów, ani podbrud, ani pod, podróbek.
Chłop przyszedł wodę nalać, ty.
A pewnie ci chodzi o, pewnie ci chodzi o artykuł pudla, tak? Który, który gdzieś tam kiedyś był.
Chyba chodzi mu właśnie o...
Pudel, Pudelkowi się nie wierzy.
Możliwe.
Pudelek ostatnio, jak byłam w Stanach, wrzucił zdjęcie mojej koleżanki, filmik, która wskacze do basenu i ściąga stanik i też napisali, że to jestem ja, a to nie byłam ja. Więc pozdrawiam Pudelka przy okazji.
No, czyli tak jak tutaj było z Martą Linkiewicz, że filmik podpisany jej imieniem. Jej imieniem.
Za dużo, za dużo w internecie siedzisz, wiesz?
Co?
Chyba.
To było do mnie pytanie?
Linkiewicz się obudziła.
<laughs>
W zbiorniku detektywów.
Nie, gdzieś coś wynajdą. To nie była kurtka Monclera. Pudelek sobie stwierdził, że to jest kurtka Monclera.
Okej.
I jest wpisane kurtka pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, ale to nie była kurtka Monclera.
Okej, okej. Okej.
I sprzedała. Ja mam tak ogromną e, garderobę w domu, jak nie jedno mieszkanie, więc wiesz.
Twoja decyzja, nie?
O, proszę bardzo.
Naura!
Okej.
Pozdrowić. No i cóż, pozdro Marka, Marta Linkiewicz, ty głupia cipo. Naura!
<laughs>
Okej, pozdro.
No hej.
Mm, słabe to było.
Miały jakieś e, gdzieś tam podłoża, gdzieś tam sobie szukał. E, to było niestety.
Pozdro Marta Linkiewicz, ty głupia dzifa. Nara.
Halo, halo?
Halo, halo, siemka.
Słucham cię. Zapodaj pytanko.
Chcecie kiedyś, mordeczki, taki cage ze mną? Zboczone telefony do mnie?
Słuchajcie, mam takie pytanko, bo no myślę, że cała Polska czeka na tę odpowiedź. Może Kamiszka będzie wiedziała trochę więcej. Jest taka sprawa, taka afera, afera końska.
Ale już to było to pytanie.
Było, było już pytanie, no. Zadane.
Wygoogluj sobie.
Kurde, chy- chyba mi to ominęło.
Na YouTubie sobie znajdź.
I Kamiszkę ustosunkowywałaś do tego?
E, jeszcze raz, jeszcze raz.
Kamiszka do tego się ustosunkowywała?
No, oczywiście.
Eee,
Mordeczki, kiedy będzie następne face to face? Ej, możemy dzwonić na streamie, bez kitu do nich.
Mordeczko.
Owłosiony jest trzy złote, jak nie wejdziesz, to oznacza, że masz małą knagę.
Mordeczko.
Więc albo pokazujesz pindolka swojego małego, albo wchodzisz i masz nie dwadzieścia jeden centymetrów, a dwadzieścia dwa centymetry no kusinie?
Ty tego wariata nazywasz małą knagą. Ty wiesz, co ty mówisz, kurwa, hopie? Ty widzisz, ty widzisz to, tę torbę, torbiel smoka. Co ty w ogóle pierdolisz, owłosiony jest? Co ty w ogóle pierdolisz? Widziałeś kiedyś torbiel smoka? No właśnie, kurwa.
Tak, mówiła, że e, traktuje aferę końską jako mem, e, biorą to z narzeczonym e, jako, no, mają do tego dystans, bardziej się z tego śmieją.
Wiecie, kurczę, no czaję, czaję, ale wiecie, ja gadałem z Krzyśkiem Zimnochem, bo akurat też jestem z Białegostoku. No mówił, że tak było, no.
A, kie, a, a, kiedy, a, a kiedy z nim rozmawiałeś?
Wiesz co, pracuję w hurtowni styropianą i akurat tak było, że się zgadaliśmy.
Aha.
No brzmiało bardzo przekonująco.
Tak, mówisz. Mhm.
No.
No spoko. No to jak wierzysz Krzysiowi Zimnochowi, to, to super, fajnie.
Oho.
Nie, no wiesz, myślałem, że może, kurde, Kamiszka, poważnie, myślałem, że może Artur ci się zwierzał z tego, no.
Nie, ogólnie... A, ty, ani miałeś, ani, ani miałeś, nie miałeś, ani miałeś nigdy, yy, nie miałeś nigdy na koloniach yy, yy, kocowania tak zwanego?
Wiesz co, no nie wiem.
Nie jeździłeś na kolonie pewnie, co?
Nie, nie jeździłem, pochodzę z biednej rodziny niestety.
Mm.
Natomiast jeżeli tam się wyprawiało to, o czym mówi Krzysiek Zimnoch, no to chyba dzięki Bogu, że tam nie jeździłem.
Ale to nie ma znaczenia, czy jesteś z biednej, czy z bogatej rodziny, żeby jeździć na kolonie. No.
No niestety.
Dobrze, myślę, że można podziękować. Dzięki, stary, za pytanie. E, mamy telefon, halo, halo.
Halo, witam, witam.
Cześć, cześć.
Boxdel i do ciebie mam pytanko.
Mhm.
Słuchaj, jest taka sytuacja, że na ziemi zostajesz tylko ty i zawodniczki Fejmu. No i z którą zawodniczką Fejmu byś przedłużył nasz gatunek?
Kurde, ciężkie pytanie, biorąc pod uwagę, że... <laughs> No, kobieta, ale no dobra, uznajmy, że jako, że wymagałem tego od Kamili, no to pierdolnę tutaj jakąś odpowiedź konkretną.
No ja tak czuję, że wiesz.
Ciekawe, kogo bierze.
Esmeralda!
Nie no, z tą kobietą to raczej bym nie przedłużał gatunku.
Esmeralda! <laughs> Przynajmniej w jednej kategorii wagowej.
Martę znam tak jakby najlepiej. Jest to moja ziomalka. No i z nią mam chyba z wszystkich zawodniczek najlepszy kontakt, więc
Nie mów, że trzasnąłbyś linkę! O nie!
Piotrek trzy złote, dlaczego Malinowy chciałby puknąć Esmeraldę Godlewską?
Przecież żebyś na nią Boxdel usiadł, to by jej żebra połamał.
Bo nie żyje iks de.
Ja pierdolę, Piotruś. A wiesz, co jest fajne w ruchaniu w zwłok? To, że nie marudzą.
E, jebnąłbym z Martą chyba dzieciaka.
Mezo pięć złotych mega olbrzymi naganiacz, as chciałbym, bys mnie poklepał nim po czole M M M X D D pozdro od wspierającego, czat spam dawaj na Insta Kasi.
Nie, mordeczki, zostawmy tą Kasię biedną w spokoju. Naprawdę, dziękuję za donajcika, mordeczki, ale nie.
Dobra.
Pozdrowienia Marta, jesteś zajebista, rozpierdol tam tą galę i na razie, dzięki, cześć.
Trzymaj się, pozdro. No, już rozumiem, jak się czułaś.
No, dokładnie.
<laughs> Już rozumiem. E, no dobra, no, e, musimy przejść do kolejnych pytań, choć nie ukrywam, że wiem, że...
A ile, ile ich jest jeszcze?
Chcę być tu dla ciebie. No powiem wam, że słuchajcie, jutro dzwonię, pierdolę, kiedy jest kolejny face to face? Jeszcze raz. Kto wie, kiedy kolejny face to face, bo muszę, słuchajcie, zadzwonić.